Cześć, witam Was wszystkich w najnowszym odcinku, na który ja bardzo się ekscytuję i bardzo czekałam ze względu na to, że jak podejrzewam już przeczytaliście w thumbnailu, na ten zestaw czekałam całkiem długo. Został on ogłoszony już jakiś czas temu, zagrałam w Horizon Zero Dawn, zrobiłam recenzję, do której obejrzenia oczywiście Was zapraszam, a dzisiaj będziemy się bawić, bo nieważne ile macie lat, czy macie 3, 13, 30 czy 300, Lego wciąż robi robotę i wciąż uwielbiamy je układać. Dzisiaj będzie to tallneck z gry Horizon Forbidden West, czyli inaczej po polsku żyraf, który ma mieć 34 cm wysokości i 21 cm szerokości. Oczywiście to sprawdzimy. A teraz przechodzimy do otwarcia tego pudełka, bo ja już nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jak wygląda ten zestaw w środku. Zobaczymy też, czy uda mi się to ułożyć dzisiaj całość, czy być może na przykład w pewnym momencie zmienię outfit, bo będzie kolejny dzień. Lecimy. Pudełko jest naprawdę zacne, w środku jest ponoć 1222 Legosy, aczkolwiek ja tego liczyć nie będę, wierzę Lego na słowo, z reguły nie próbują oszukać swoich konsumentów, biorąc pod uwagę, ile to Lego kosztuje. Cena przed premierą tego zestawu to było pomiędzy 270 zł, a 300 nawet 70 ze względu na to, że w niektórych miejscach ta cena była mocno podwyższona. Aczkolwiek jeżeli wystarczająco wcześnie się ogarnęliście, to mogliście oczywiście dostać ten zestaw za nieco tańszą cenę. Obecnie można go spokojnie co jakiś czas zgarnąć w tej niższej cenie, więc jeżeli wciąż będziecie chcieli, to myślę, że spokojnie możecie się zaopatrzyć w ten zestaw. Na pudełku ten zestaw jest opisany jako odpowiedni dla 18+, ale myślę, że to jest spore nadużycie. Jeżeli macie jakieś 16 lat, to spokojnie możecie go dalej układać. Pudełko z przodu wygląda w ten sposób. Z tyłu wygląda niemal identycznie, poza tą różnicą, że mamy tutaj grafiki z gry i taką małe przybliżenie na pewne szczegóły z całego zestawu. Zatem przechodzimy do otwarcia pudełka. Otwarcie jest jak zwykle z tyłu. Jest to dość wygodny pomysł Lego, aby robić takie dwa miejsca, w którym możecie wcisnąć i w ten sposób dostać się do pudełka. Aczkolwiek mam wrażenie za każdym razem, że mam zdecydowanie za mało siły, żeby to robić. Pieczęć została złamana. Albo i nie. Wciąż nie mogę się dostać do środka.
Okej. I wysypujemy. Pudełko zostało opróżnione. Wyjątkowo nie będę tym pudełkiem rzucać, bo z reguły pudełkami sobie swobodnie rzucam, ale za to już folijkami zdecydowanie rzucać będę. Sporo tego. Odsuwamy troszeczkę i proszę Państwa, wow! Czy Wy to widzicie? Teraz to już się widzę nie robi po prostu zeszycików, tylko konkretne księgi do układania zestawów. Szczerze mówiąc, to jest jeden z moich większych zestawów, jakie posiadam i muszę przyznać, że ta grubość jest imponująca, a niedawno widziałam jeszcze większą księgę, nawet dwie w jednym zestawie. Ale to jeszcze kiedyś w przyszłości. Na razie zajmijmy się żyrafem, który w końcu musi stanąć gdzieś w tym mieszkaniu, gdzie na pewno będzie trudno znaleźć miejsce, bo już wszystkie półki wyzajmowałam, ale coś się znajdzie. Mam pewne podejrzenia, że woreczek numer 1, nawet bez patrzenia w instrukcję, będzie tym, który będzie na początku. W pogotowie ustawię sobie woreczek numer 2. Okazuje się, że poza woreczkami jest deseczka zielona i ten oto zmyślny kabelek, który jeszcze nie mam pojęcia do czego będzie, ale oczywiście, że do czegoś będzie. Aczkolwiek to nie było w woreczkach, więc jest to taka informacja dla Was, żebyście się nie zdziwili, że ja po prostu też tak mam. Oczywiście w zestawie jest też zestaw naklejek, brawo! Oczywiście w pudełku znajduje się też zestaw naklejek, który potem po złożeniu będzie można nakleić na naszego żyrafa. Tak oto prezentuje się książeczka od LEGO Horizon Forbidden West. Najlepsze jest chyba to, że na początku samym nie mamy od razu instrukcji, ale jest kilka informacji na temat gry Horizon. Są machiny, jest także Lego Designer, który zaprojektował właśnie ten zestaw, co jest bardzo fajne, że w ogóle wyróżnili tego człowieka, który po prostu wymyślił, jak to ma wyglądać w wersji Lego. Uwierzcie mi, oglądałam jeden dokument i jest to naprawdę konkretnie zaawansowana praca, aby wymyślić taki zestaw. Oczywiście znajdują się informacje na temat żyrafa, Tallnecka oraz o głównej bohaterce Aloy, która ma przecudny model Lego w tym wydaniu. I oto początek naszej instrukcji, przy czym mamy tutaj taką szybką informację, że do podstawki będziemy potrzebowali 3 woreczków, natomiast do zbudowania Tallnecka będziemy potrzebowali już numerów od 4 do 8.
Na końcu zestawu jest informacja, że jak zostawię feedback po złożeniu zestawu, to mogę wygrać jeszcze jeden zestaw Lego. Zatem zaczynamy nasze układanie od woreczka numer 1. Nieco teraz przyspieszę wideo, abyście zobaczyli, jak to się składa. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i do zobaczenia na końcu, jak już ułożę całego Tallnecka. She's so cute! Jest super urocza. Nie mogę, normalnie nie mogę. To jest super słodka Aloy. Nie mam żadnej figurki Aloy i to jest moja pierwsza Aloy. Jestem zachwycona. Jesteś przecudna.
Zatem witajcie dzień później. Mam nadzieję, że dobrze Wam się <laughs> oglądało przyspieszone składanie, które mnie osobiście zajęło 2 dni. Niedokładnie 2 dni, ale musiałam je rozłożyć na 2 dni, ponieważ pierwszą część nagrałam wczoraj, ale niestety nie udało mi się nagrać całego materiału w dniu wczorajszym ze względu na to, że po prostu oświetlenie zaczęło się zmieniać, a nie chciałam, żeby to wyglądało ciemno, ponuro i źle, więc przełożyłam układanie na kolejny dzień i mamy oto pięknego żyrafa prawie ułożonego ze względu na to, że tą ostatnią część postanowiłam po prostu zostawić dla tej perspektywy, aby zobaczyć, jak to będzie wyglądać właśnie w tym formacie i czy to się będzie w ogóle układać prawidłowo. Bowiem została nam chyba najważniejsza część do założenia na naszego żyrafa, czyli jego główka, dysk, to coś, na co zawsze wskakuje Aloy, aby zbadać teren. Przechodzimy do założenia mu głowy. Wyszło bardzo, bardzo sprawnie, bardzo przyjemnie. Jezu! Trochę się aż załamał pod własnym ciężarem, mam wrażenie. I pozostaje mi jeszcze położenie tego na tą podstawkę. Ale zanim to jeszcze zrobimy, pozwolę sobie na małe podsumowanie całego tego zestawu, ze względu na to, że będę potrzebowała właśnie kilku części osobno, aby Wam wytłumaczyć, co mi sprawiło największe problemy, co było fajne, co było niefajne, ponieważ jak się okazało, było tutaj kilka elementów, które mnie osobiście się nie spodobały. Zacznijmy może od podstawki, którą jak widzicie tutaj wygląda całkiem fajnie i imponująco, aczkolwiek to, co było na instrukcji bardzo łatwe do złożenia, okazało się zabawą przynajmniej na kilka minut, ponieważ ten kabelek dołączony do zestawu, który był osobno, on ma tworzyć formę pnącza wokół lampy, świateł. Sęk w tym, że jako zupełnie nowy kabel, niewyrobiony, powodował, że ja za każdym razem, kiedy go owijałam, a próbowałam zarówno z jednej strony, jak i z drugiej, nieustannie obkręcał mi te światła w drugą stronę. Zresztą mogę Wam zaprezentować. Według instrukcji te światła powinny stać w ten sposób, ale one niestety nie są w stanie ustać, ponieważ ten kabel nieustannie je ciągnie. Najprawdopodobniej z czasem oczywiście on się wyrobi i spowoduje to, że po prostu te światła będą stać tak, jak powinny, co nie oznacza oczywiście, że w ogóle muszą w ten sposób stać, ponieważ to jest Lego i możecie sobie ustawić to, jak chcecie. Ale jeżeli idziecie za instrukcją, to zapewniam Was, że na początku czeka Was zabawa taka jak mnie, czyli nieustanne ustawienie tego w pozycji takiej, jak zaprezentowana jest w instrukcji i powracanie z powrotem jeszcze raz i cały czas w ten sam sposób. Przejdźmy zatem do żyrafa. Czy tutaj coś nie wyszło?
Uważam, że cały ten zestaw jest absolutnie fenomenalny i super. Cieszę się bardzo, że Horizon doczekał się swojego Lego, ponieważ uważam, że konkretnie bestie z Horizona to jest dokładnie coś, co potrzebuje Lego, ponieważ bardzo wiele rzeczy według mnie, jeżeli chodzi o Lego, nie zawsze się sprawdza, nie potrzebuje zestawów Lego, na przykład z Różowej Brygady, co się niedawno dowiedziałam, że istnieje, albo zestawów Lego z The Big Bang Theory, gdzie mamy okazję złożyć po prostu pomieszczenie. To są zestawy, które jakoś strasznie mnie nie rajcują, ale według mnie te zwierzaki z Horizona to jest absolutny majstersztyk i uważam, że powinny dostać swoje zestawy. Każdy z nich, ponieważ bardzo dobrze się to po prostu składa i bardzo dobrze też wygląda, ze względu na to, że specyfika tych zwierzaków jest na tyle podobna do Lego, że po prostu dobrze się bawimy i też dobrze się na to patrzy, jako na swego rodzaju figurkę, która, jak widzicie, jest całkiem spora i naprawdę imponująca, przynajmniej mnie imponuje. Cały zestaw składało mi się świetnie. Tutaj, jeżeli chodzi o jakość klocków Lego, absolutnie nie odbiega to od normy. One się składają świetnie, wchodzą jedne we w drugie, trzymają się bardzo mocno, nie ma tutaj żadnych problemów z jakimś dociskaniem, tak jak w przypadku często chińskich klocków Lego, czyli tych, nazwijmy to prawie Lego z AliExpress. W tym konkretnym zestawie też miałam okazję zobaczyć po raz pierwszy klocki Lego, o których wcześniej nie słyszałam, nie widziałam ich, więc po raz pierwszy miałam okazję pobawić się nimi tak bardzo skomplikowanymi elementami, jak na przykład te pochodzące z głowy żyrafa. A skoro już jesteśmy przy głowie żyrafa, to przyznam Wam, że była to najbardziej skomplikowana część. Bo chociaż sama głowa żyrafa nie wydaje się jakoś strasznie skomplikowana, to jak się okazuje, cała trudność polega na tym, że tutaj musimy bardzo mocno kontrolować, z której strony są klocki, ponieważ mamy tutaj różne elementy, które muszą do siebie pasować, aby ta idealnie płaska, okrągła powierzchnia taka pozostała. I chociaż samo ciało wydaje się najbardziej skomplikowanym elementem żyrafa, jak się okazuje, ciało bardzo łatwo się składa i ciężko się gdzieś pomylić. Natomiast w przypadku głowy bardzo często zdarzało mi się, że po prostu układałam klocki odwrotnie i później musiałam po prostu wszystko rozkładać i składać ponownie, aby po prostu wszystko pasowało i głowa miała wyglądać dokładnie tak, jak na obrazku. Fajne jest też to, że te nogi są ruchome, więc możemy je sobie tak naprawdę układać jak chcemy, aczkolwiek na samej podstawce mamy tutaj kilka takich bolców, które pozwolą nam umieścić tego żyrafa na miejscu. Aczkolwiek podejrzewam, że jeżeli już nauczycie się tego, to będziecie mogli w przyszłości przełożyć sobie na przykład tego żyrafa i ustawić w nieco innej pozycji, ponieważ te nogi są dość mobilne i to w kilku miejscach, więc fajny aspekt, który pozwala nam tworzyć niemal żyrafa tańczącego kankana. Zatem przechodzimy do przypięcia go wreszcie do podstawki.
Uch. Teraz spróbuję to wszystko podnieść, zobaczymy, czy trochę się boję, czy to się wszystko nie rozwali, ale nie! Jest piękny żyraf. Szczerze, według mnie jest to imponujący zestaw Lego, który wygląda świetnie. Nawet jako po prostu wasza figurka i przyznam wam, że figurki w tej cenie najprawdopodobniej tak dużej byście nie kupili. Bo ten zestaw, tak jak wspomniałam na początku, kosztował mniej więcej 260 zł, więc 260 zł figurka tej wielkości jest bardzo ciężko osiągalna i dodatkowo figurka, która daje wam radość składania. Dodatkowym, doskonałym według mnie aspektem jest obecność malutkiej Aloy i obecność malutkiego również, zapomniałam, jak on się nazywa, nazwijmy go raptorkiem, małego raptorka, którego możecie ustawić dosłownie gdzie chcecie, na przykład nawet na głowie naszego żyrafa. Dobra, nie chcę stać na głowie, zostawimy go na dole. I oto nasza mała horizonowa diorama z Lego jest gotowa. Po ukończeniu całego zestawu zostaje Wam też całkiem spora ilość klocków, które możecie użyć dowolnie. Ewentualnie istnieje opcja, że ja po prostu coś źle złożyłam i wiecie, brakuje tu kilku elementów, ale nie wydaje mi się ze względu na to, że w pewnych momentach starałam się wracać, sprawdzać, czy na pewno wszystko dobrze składam. Jakie jest natomiast moje podsumowanie tego zestawu? Osobiście uważam, że jest świetny, fenomenalny, naprawdę daje dużo zabawy. Przede wszystkim, jeżeli nie macie planów rozkładać tego zestawu, to jest to świetna figurka. I powiedziałabym, że jest to figurka nawet lepsza niż widziałam w kolekcjonerce, bo po prostu w kolekcjonerce to ją wyciągacie, stawiacie i ona tak po prostu stoi. A tutaj możecie się pobawić, możecie ją złożyć, rozłożyć, potem znowu złożyć i wygląda świetnie, jest większa i tańsza przede wszystkim. Natomiast ja chętnie przeczytam Wasze opinie na temat tego zestawu. Napiszcie, czy Wam się podobał, napiszcie, czy macie ten zestaw, czy planujecie zakupić, czy być może planujecie zakupić dopiero właśnie po tym filmiku i to Wam właśnie pomogło. Jeżeli tak jest, to szczerze się z tego cieszę i mam nadzieję, że pomogłam Wam w decyzji. Natomiast ja głaskam mojego żyrafa. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, będziecie mieć jeszcze świetny dzień. Być może ułożycie sobie dzisiaj jakieś Lego. I do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Dzięki raz jeszcze i pa, pa. Oczywiście, jeżeli tylko macie ochotę i filmik się Wam podobał, możecie zostawić lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo, posłać w świat informację, że Lego z Horizona są super.